Wyrokami sądów Rzeczypospolitej pozbawieni kontaktu ze swoimi dziećmi. Pan Andrzej Słonawski, Porozumienie Rawskie, zrzeszające ojców, którym zabrano kontakt z dziećmi.
Chciałbym tutaj jeszcze uzupełnić wypowiedź pana Pawła. Porozumienie Rawskie zajęło się szeroko pojętą problematyką rodziny i tak rozpoczęliśmy również protestować w ubiegłym roku, wtedy kiedy wprowadzono ustawę o tak zwanej przemocy w rodzinie. Wtedy to już państwo sięgnęło po rzecz dla każdego człowieka najbardziej cenną, bo rodzinną, rodzinną świadomość, pod rodzinną tradycję i, i los tej rodziny powierzono do tej pory niezweryfikowanym urzędnikom państwowym. Dziś tego mamy już namacalne przykłady. Dzieci trafiają do rodzin zastępczych. Autorem, autorem tej zbrodniczej ustawy była pani minister Fedak, koleżanka pana Tuska, również sprzyjającemu tej, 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 tej uchwalonej ustawie panu, panu wicepremierowi. Ta pani, ta pani w czasie, kiedy żeśmy bardzo mocno przeciwstawiali się tym zapisom Sejmowej Komisji Polityki Rodzinnej, ta pani miała czelność wstać i powiedzieć, czego wy się boicie? Ja jestem ministrem, jako dwunastoletnia dziewczyna byłam wychowywana w domu dziecka. Tutaj nie ma żadnego zagrożenia. Dziś również jesteśmy w przededniu wprowadzenia ustawy o tak zwanej wspomagania rodziny i pieczy, pieczy zastępczej. Sama nazwa tejże ustawy jest bardzo przewrotna, bo tak naprawdę rodzinę biologiczną państwo nie zamierza wspierać. Państwo zamierza wspierać system, który powstaje, system tak zwanego rodzicielstwa zastępczego. Ja sobie nie wyobrażam, jakby, jak w ogóle można mówić o rodzicielstwu zastępczym. Bardziej skłaniałbym się do, nie wiem, opieki, pieczy, czymkolwiek. Natomiast rodzicielstwo zastępcze nie może się dobrze kojarzyć. Te wszystkie wprowadzone i wprowadzane ustawy z pomysłem razy pani, pani, pani Hall jest to ewidentna ingerencja, infiltracja i inżynieria genetyczna, która ma sprawić, że już od najmłodszych lat każdy obywatel tego przepięknego kraju będzie poddawany indoktrynacji i będzie poddawany poprawnemu wychowaniu. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy Porozumieniu Rawskiemu, które nas tak licznie tutaj wsparło i bardzo Wam życzymy, żebyście jak najszybciej odzyskali prawo i możliwość do nieograniczonego kontaktu ze swoimi dziećmi. To co, przypomniemy znowu lekcję ministrom, którzy tutaj siedzą, i premierowi, że dzieci są nasze, a nie ich. Dzieci nasze, nie państwowe. Dzieci nasze, nie państwowe! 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 Teraz chciałem poprosić do mikrofonu przedstawiciela środowiska, które zajmuje się chyba najważniejszą sprawą, jeśli chodzi o los dzieci. Zajmuje się ochroną ich życia jeszcze w łonie matek. Przynajmniej oczywiście Prawica Rzeczypospolitej jako partia polityczna zajmuje się całokształtem problemów państwa, ale najbardziej znana jest właśnie z przypomnienia Polakom, że dziecko jest od poczęcia, że w łonie matki to jest już prawdziwy, pełnoprawny obywatel Rzeczypospolitej, który powinien być objęty taką samą ochroną jak inni obywatele naszego kraju. Prosimy pana Piotra Strzembosza o zabranie głosu.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, krzyczeliśmy przed chwilą dzieci nasze nie państwowe, a państwo reprezentowane przez tutaj urzędników gmachu, koło którego stoimy, uznaje, że dzieci warte wsparcia to są dzieci tylko w placówkach państwowych lub w ogóle w placówkach innych niż dom, niż własny rodzinny dom. Jest subwencja oświatowa, która wynosi kilkaset złotych, ale ona przynależy się tylko i wyłącznie tym rodzicom, które oddadzą dzieci do wychowania do placówki przedszkolnej. Jeżeli rodzic nie chce tego robić albo nie może, bo nie ma na przykład w jego okolicy publicznej placówki przedszkolnej, nie stać go na prywatną, to wtedy nie dostanie tej, tej subwencji. Te kilkaset złotych nie będzie przyznane na jego dziecko. Tylko dlatego, że nie chciał tego dziecka oddać innym pod opiekę. Psychologia od wielu lat dowodzi, że dziecko najlepiej wychowuje się we własnym domu, w takim środowisku rodzinnego ciepła. Y, oczywiście dziecko na swojej drodze musi być socjalizowane, musi wchodzić w różne inne środowiska, y, podwórko, klub sportowy, kościół, szkoła, harcerstwo i tak dalej, ale Ta podstawa jest kształtowana w domu. Jeżeli ktoś chciałby właśnie te kilkaset złotych spożytkować na to, żeby samemu się zaopiekować swoim dzieckiem, to jest mu to nie dane. Polskie przepisy dyskryminują rodziców. Zarówno tych, którzy nie mogą wysłać dziecka do przedszkola, jak i tych, którzy nie chcą, póki nie ma takiego obowiązku. Chcieliby się sami zaopiekować swoim dzieckiem. Zresztą bardzo podobnie jest, co już przedmówca jeden powiedział, z domami dziecka. Państwo finansuje, wydaje wielokrotnie większe środki na utrzymanie dziecka w domu dziecka, zamiast przekazać część tych pieniędzy rodzicom, którzy z przyczyn tylko i wyłącznie ekonomicznych nie mogą w rozumieniu państwa zająć się dzieckiem. To jest sytuacja patologiczna. No i kolejna sprawa. Obowiązek szkolny dla dzieci w wieku lat sześciu. My, jako Prawica Rzeczypospolitej, jesteśmy za tym, żeby rodzice decydowali, czy konkretne dziecko już jest przygotowane do tego, żeby w wieku sześciu lat iść do zerówki, czy, czy jeszcze nie jest do tego przygotowane. Jeżeli jest obowiązek, żeby to dziecko poszło wcześniej, a dziecko nie jest przygotowane, jest to no, jednoznacznie negatywnie wpływa na rozwój tego dziecka. Nie są to jakieś wymysły. W Mołdawii już po roku zrezygnowano z tego nierozsądnego pomysłu. My jako Polacy musimy, jak widać, na własnej skórze przekonać się, że ten pomysł jest nierozsądny, delikatnie mówiąc. Nie czekajmy na to. Trzeba doprowadzić do zmiany ustawy i, w, i do sytuacji, kiedy dzieci nie będą zmuszane do tego, żeby bez względu na swoje przygotowanie emocjonalne, na, na swoje predyspozycje w tak młodym wieku iść do szkoły. Dziękuję bardzo.
To co? Nie damy spokoju premierowi i jego pani minister. Przypomnijmy, z czym tu przychodzimy. Hal do dymisji! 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 Oprócz, oprócz tych wielu organizacyjnych przeszkód, które za pomocą ustaw i rozporządzeń rząd Donalda Tuska, szczególnie w Osobie minister Hall. Mogę prosić o ciszę? Rząd Donalda Tuska w osobie minister Hall nęka nas. Dochodzą jeszcze powody ideologiczne, dla którego, dla których tu protestujemy. Mówi się w Polsce o równouprawnieniu wszystkich obywateli, wszystkich poglądów politycznych, wszystkich światopoglądów. Mówi się, że rodzice mają prawo do przekazywania swojego światopoglądu dzieciom, ale to wszystko fikcja. Za chwilę przemówi do Państwa biały, heteroseksualny mężczyzna, który kiedy w ten sposób przedstawił się jako kandydat do Europarlamentu, znalazł się na celowniku Gazety Wyborczej. To już się nie podobało. Prosimy pana Piotra Lisieckiego z warmińsko-mazurskiego U P R u.
Dzień dobry Państwu, rzeczywiście jestem biały i heteroseksualny, za co bardzo pana premiera przepraszam. Dojeżdżam czterdziestki, udało mi się dorobić trójki cudownych dzieci. Mam dom, niezłe wykształcenie, magistra historii, specjalność nauczycielska. Niestety okazuje się, że wprawdzie jestem dość mądry, żeby wybierać głowę tego państwa, ale za głupi, żeby wychowywać własne dzieci. Cóż powiedzieć? Okazuje się, że są mądrzejsi, jacyś tajemniczy oni, którzy lepiej znają moje dzieci niż ja sam. Ale mam taką nadzieję, że otrząśniemy się z tego, tego dziwnego amoku jakiejś bieżączki politycznej i dostrzeżemy, że możemy się we wszystkich sprawach różnić, ale dzieci jako nasza przyszłość, nasza państwa, nasza narodu i nasza, nasza własna rodzina są najważniejsze. I nie oddamy dzieci ani ministrowi, ani premierowi. Dziękuję bardzo.